Taka mała kamienica, nie?
Mało.
Już bez okien. Drzwi zamknięte na łańcuch. Wejdziemy sobie przez okno.
Ma otwarte w końcu.
Nie będzie trudno. Także zapraszam do oglądania odcinka z opuszczonej kamienicy.
No, ale schody są zdrowe na górę zobacz. Wlezie tam coś? Ale śmieszne.
No straszny smród, nie?
Uważaj na siebie.
Ale śmietnik. No tak to wygląda, że ktoś tutaj przesiaduje. Ktoś tu sobie pomieszkuje.
To jest!
Dobra, ktoś tam sobie siedzi. <laughs> Ktoś tam sobie mieszka. U góry są lokatorzy. <laughs>
Mi się pyta, czy schody na dół, tak.
No, tam jakaś kobieta u mnie. Co jest? Dobra. Spoko.
My już idziemy.
Niech się pan nie boi, spokojnie. My robimy...
Dla nas.
No, domyślam się. Robimy zdjęcia opuszczonych miejsc. Niech się pan nie przejmuje. Nie chciałem wystraszyć, przepraszam.
Wszystkiego dobrego.
Miłego dnia.
Dziękuję.
<laughs> Tak jak widzieliście,
Pani jeszcze w okno.
<laughs> w środku byli lokatorzy. Pewnie się trochę przestraszyli, ale nie chciałem ich wystraszyć, bo tam były u góry zamknięte drzwi na tym pięterku, ale
Zobacz, okna tylko tam są.
no i te drzwi były zamknięte, ale nie, że w sensie, że były zabarykadowane, tylko że były zamknięte tak. Ja je tylko popchnąłem i poczułem, że siwy dym z papierosów i jakiś taki głos kobiety słyszałem, kto jest, czy co jest, coś takiego.
Jezu, ale że oni tam mieszkają, nie?
No i dlatego pewnie to jest zamknięte na kłódkę. Dobra.
Się wyjaśniło, czemu od środka.
No, wszystko jasne.
Pani też tak mówi.
No, taki krótki odcinek. Urbex z lokatorami.
No.
Trzymajcie się. Pozdrawiam, do następnego i cześć.
Cześć.